Mój dziadek, doktor Henryk Jarczyk, urodził się w Podlesiu w powiecie pszczyńskim szesnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Pochodzi z wielodzietnej rodziny, miał dwie siostry i sześciu braci. Najstarsza siostra Anna była położną i przez prawie sześćdziesiąt lat opiekowała się kobietami w, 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 w Kostuchnie, w Podlesiu, w ogóle na ten okres, okręg mikołowski. Dwóch braci dziadka poszło w jego ślady i zostali również lekarzami. Najstarszy brat Robert przejmuje gospodarstwo, majątek po ojcu i w międzyczasie, jak to rodzina mówi, też się załapuje na politykę, zostaje posłem do Sejmu Warszawskiego, posłem, posłem na Sejm Warszawski. Dziadek kończy szkołę podstawową w Podlesiu, potem jest Mikołów, gimnazjum w niemieckim, w, w Gliwicach, to jest niemieckie gimnazjum. Tam <clears throat> należy do konspiracyjnego Towarzystwa Tomasza Zana. Tym towarzystwem w, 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 w tym okresie opiekuje się jego bliski kuzyn, adwokat Konstanty Wolny. A studia medyczne, to wszystko się dzieje bardzo szybko. Studia medyczne podejmuje mając dziewiętnaście lat, to jest rok tysiąc dziewięćset ósmy bodajże. Zaczyna studiować na Uniwersytecie Wrocławskim, a naukę potem kontynuuje w Lipsku i w Monachium. W Monachium uzyskuje dyplom lekarza. <clears throat> To są jego, jego w, w, tak powiem, studia. To jest rok tysiąc dziewięćset czternasty, jak dostaje ten dyplom lekarza. Wybuch pierwszej wojny światowej. Ponieważ znajduje się na terenie Niemiec, czyli w Monachium, jest mobilizowany od razu do sanitariatu wojska niemieckiego. Za rok, czyli w dziewięćset piętnastym jest kontuzjowany, ranny, więc przerywają na, czasowo zawieszają go i zabierają z frontu. Przechodzi rekonwalescencję i żeby nie tracić czasu, podnosi swoje kwalifikacje zawodowe, czyli wpierw w Lipsku na, w Uniwersytecie Lipskim na Wydziale Chemii Fizjologicznej, a potem w Wiesbaden w miejscowym szpitalu, miejskim szpitalu robi w laboratorium swoje badania do późniejszej pracy doktorskiej.